Reklama sklepu internetowego. Ile kosztuje i ile zajmie czasu? Dziś właśnie o tym. Zaczynajmy. Zakupów online dokonuje już ponad 56% Polaków, którzy korzystają z internetu, a ten odsetek rośnie z roku na rok. Dlatego wzrasta również liczba sklepów internetowych, a co za tym idzie, konkurencja. Jeśli i Ty prowadzisz sklep internetowy, zapewne dobrze wiesz, jak trudno jest przebić się ze swoją ofertą do klienta. Nawet jeśli proponujesz nietuzinkowe towary w dobrej cenie. Sposobem na to, aby zwiększyć zasięgi i konwersje, jest dobrze zaplanowana reklama sklepu internetowego. Ile to będzie kosztowało i jak długo potrwa? Koszty i czas reklamy sklepu internetowego zależą od tego, w jakie kanały inwestujesz. Masz do wyboru m.in. kampanię w Google Ads, na YouTube czy na Facebooku. Jak widzisz, w tym morzu możliwości dosyć łatwo jest się pogubić. Zwłaszcza że w przypadku kampanii PPC czy reklamy na Facebooku system pozostawia Ci niemal pełną swobodę co do ustalania parametrów kampanii, w tym jej budżetu, a także czasu trwania. Możesz oczywiście pokusić się o eksperymentowanie i ustawić wszystko samodzielnie. Niemniej jednak, jeśli nie jesteś doświadczonym marketerem, bardzo prawdopodobne jest, że wyrzucisz pieniądze w błoto lub osiągniesz mniej niż byś mógł, inwestując podobną sumę przy współpracy z profesjonalistami. Wspólnie z ekspertami zakreślicie grupy docelowe oraz persony klientów tak, aby móc nakierować kampanię na odbiorców z wysokim potencjałem. Oszacujecie, jaki budżet pozwoli zwiększyć zasięgi na takie, które wspólnie założycie. Suma zależy m.in. od wielkości sklepu, planowego ROI czy konkurencji w Twojej branży. Ustalicie czas trwania poszczególnych etapów kampanii oraz jej przebieg. Specjaliści będą również na bieżąco prowadzić działania analityczne, aby sprawdzać, jak są odbierane publikowane reklamy i w razie potrzeby zmodyfikują ich treść lub formę dla uzyskania lepszych efektów. Jak widzisz, aby dowiedzieć się, ile potrwa reklama Twojego sklepu internetowego i ile potrwa, abyś zobaczył mierzalne efekty, najlepiej jest rozmawiać przyglądając się konkretnemu sklepowi. Dlatego skontaktuj się niezobowiązująco z naszymi specjalistami, a otrzymasz szczegółowe informacje. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj kanał i kliknij w dzwoneczek, by być zawsze na bieżąco z filmami, jakie będą się tutaj pojawiać. Jeśli masz jakieś pytania, pisz śmiało w komentarzach, odpowiemy na każde pytanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, Rafał z Verseo.